Hey everybody, Tom Scarrella with Scarrella Ministries.
Witam wszystkich, Tom Scarrella i Scarrella Ministries.
We're excited to be with you today in this series on faith versus fear.
Jesteśmy podekscytowani, będąc z wami dzisiaj w tej serii Wiara kontra strach. Dzisiaj chcę mówić o strachu przed drugim człowiekiem.
Today, I want to talk to you about the fear of man. The Bible talks about the fear of man, and it's found here in the book of Proverbs.
Biblia mówi o strachu człowieka i można to znaleźć w Księdze Przysłów.
In Proverbs chapter twenty-nine, verse twenty-five says, in verse twenty-five, it says it like this.
Przysłów, rozdział dwadzieścia dziewięć, werset dwadzieścia pięć mówi, werset dwadzieścia pięć mówi tak: strach przed człowiekiem zastawia sidła.
It says, the fear of man brings a snare. The fear of man brings a snare.
Strach przed człowiekiem zastawia sidła, ale kto ufa Panu, będzie bezpieczny.
But whoever trusts in the Lord shall be safe. Or we could say whoever has faith in the Lord will be safe, right?
Albo można powiedzieć, kto ma wiarę w Pana, będzie bezpieczny, tak?
But the fear of man brings a snare.
Ale strach przed człowiekiem zastawia sidła.
You know, so many people, they spend their whole lives worried about what other people think.
Wiecie, tak wielu ludzi spędza całe życie martwiąc się o to, co inni ludzie myślą. Miałem wspaniałego przyjaciela proroka, nazywał się prorok Kobus van Rensburg.
I, we had a wonderful prophet friend by the name of Prophet Kobus van Rensburg. He used to say it like this: don't let someone live rent-free in your thoughts if you're not gonna collect rent.
On mawiał tak: nie pozwalaj, aby ktoś za darmo zamieszkiwał twoje myśli, jeśli nie będzie ci za to płacił czynszu. To był śmieszny sposób, aby powiedzieć, nie pozwól, aby ktoś wchodził do twojej głowy.
It was just a funny way to say, don't let someone else get in your head, right?
Tylu z was, którzy oglądają to wideo teraz, strach przed drugim człowiekiem dyktuje, co masz robić, czego masz nie robić, co powinieneś powiedzieć, czego nie powinieneś mówić, nie mów tego, nie mów tamtego, a co ona pomyśli?
So many, uh, uh, of you who are watching this video right now, the fear of man dictates what you do, what you don't do, what you should say, what you should not say, and don't say this, don't say this, I, what will she think?
Większość osób i tak w ogóle nie myśli, więc nie ma się o co martwić.
And most people don't think anyway, so there's nothing to worry about. You know, the, the lights are on, but nobody's home.
Słyszą, że dzwonią, ale nie wiadomo w którym kościele.
You know what I'm saying?
Wiecie, o czym mówię?
So stop spending your whole <laughs> life, stop spending your whole life spinning your wheels and about worried about what someone will think.
Przestańcie spędzać całe swoje życie, przestańcie spędzać całe życie nakręcając się i martwiąc, co kto pomyśli. A co on pomyśli, co oni pomyślą, co tamci pomyślą.
What will someone think? What will these people think? What will these people think? I remember when I got saved as a teenager in high school, and many of my Christian friends, they all got swept up into this.
Pamiętam, że kiedy jako nastolatek zostałem zbawiony w szkole średniej i wielu z moich przyjaciół ze szkoły zagłębiało się w to, och, martwię się, co ludzie pomyślą.
They got swept up into, oh man, I'm worried about what will people think. And, and I used to, the guy who led me to the Lord, he's in heaven now, but I said to him, I said, brother, who cares?
I ten gość, który przyprowadził mnie do Pana, on już jest w niebie. Ja mówię do niego, bracie, a kogo to obchodzi?
I, we didn't care what they thought before we got saved.
Nas nie obchodziło, co oni myśleli, zanim zostaliśmy zbawieni, więc dlaczego ma to nas obchodzić teraz?
Why do we care now? You know? And, and that's where many, many believers live.
I w ten sposób wielu wierzących żyje w strachu przed drugim człowiekiem.
They live in the boat of, of the fear of man, the fear of man.
Strach przed człowiekiem. I to jest jeden z obszarów, który, jak zauważyłem, najsilniej trzyma większość wierzących.
And that's the one area I've noticed that has the strongest hold on most believers. In fact, most of you that are watching this series, this is an area you really wrestle with.
Więc większość z was, którzy oglądacie tą serię teraz, to jest obszar, z którym się naprawdę zmagacie. Co ludzie pomyślą, jeśli ja zrobię to, a co ludzie pomyślą, jeśli powiem tamto.
You know, what will people think if I do this? And what will people think if I say that? And, and, and instead of just be who you're supposed to be in God, you'll be happy, God will be happy, they'll be blessed, or they won't receive you.
I zamiast być tym, kim masz być przed Bogiem, i wtedy będziesz szczęśliwy, Bóg będzie szczęśliwy, oni będą błogosławieni, albo oni cię nie przyjmą i to jest w porządku.
And that's okay, right? And this is how I began to walk as a young Christian.
I w ten właśnie sposób zacząłem chodzić jako młody chrześcijanin, jako młody wierzący zacząłem chodzić w taki sposób.
As a young believer, I began to walk like this. I used to, with my friends, hanging out with my friends and preaching the gospel in school and laying hands on the sick.
Ja szwendałem się z moimi przyjaciółmi, głosząc Ewangelię w szkole, kładąc ręce na chorych. My mówiliśmy w językach i potem poszedłem do świeckiej szkoły na jeden rok.
And we would be speaking in tongues. And, and, uh, and then I went on to, to secular college for One year, and I began to, I remember I, I went and I was witnessing to kids that were all making fun of me.
I ja pamiętam, głosiłem dzieciakom, a one wszystkie się ze mnie naśmiewały.
Here I am, eighteen years old.
Ja miałem osiemnaście lat, prawdopodobnie byłem najniższy w akademiku, byłem w grupie zapaśniczej, więc nie jadłem.
I was probably the shortest guy in the dorm. I was on the wrestling team, so I wasn't eating. <laughs> and, and so uh, witnessing and sharing Jesus with all of these different people and stuff, and they mocked me, they ridiculed.
Więc świadczyłem o Jezusie i dzieliłem się tym wszystkim z różnymi ludźmi. Oni ze mnie drwili i mnie przedrzeźniali, a ja kładłem ręce na ich drzwiach i modliłem się za nich w imieniu Jezusa.
And I would lay hands on their door and pray over them in the name of Jesus. Holy Ghost, get them.
Duchu Święty, nawiedź ich, niech pomyślą o tym, czym się z nimi podzieliłem.
Let them think about what I shared with them, you know. And in so doing, it began to penetrate their hearts.
I gdy to robiłem, to zaczęło przenikać ich serca i jeden po drugim zaczęli przychodzić do Chrystusa, nawet z wyższych klas.
And one by one, they began to come to Christ. Even upperclassmen. I remember this one guy, he was a big nose tackle for the football team, and he came to church with me.
Pamiętam tego gościa, był wielkim napastnikiem drużyny futbolowej i przyszedł ze mną do kościoła.
I mean, he was like three hundred pounds.
Ważył jakieś trzysta funtów, a ja sto pięćdziesiąt, więc on był dwa razy większy.
I was like a hundred and fifty. <laughs> You know, he was double me.
On przyszedł ze mną do kościoła i on został uzdrowiony i zbawiony.
And uh, he came to church with me, and he got healed and he got saved, and just a radical encounter with God.
To było po prostu radykalne spotkanie z Bogiem.
I, I mean, I could tell you of one after another, even in Bible school, going to Bible school.
Mógłbym tak opowiadać o jednym po drugim nawet w szkole biblijnej.
Some kids are still wanting to live with one foot in the world.
Nawet w szkole biblijnej niektóre dzieciaki chcą nadal żyć jedną nogą w świecie.
And what will people think?
Co ludzie pomyślą, co inni uczniowie pomyślą, a ja myślę sobie, ja nie będę się całe życie martwił o tym, co wszyscy inni myślą.
What will the other students think? And I'm thinking, I'm not gonna live my whole life worried about what everyone else thinks. I'm just gonna obey God, walk in the kingdom, walk in his authority, heal the sick, cast out demons, make disciples.
Po prostu będę posłuszny Bogu. Będę chodził w królestwie, chodził w Jego autorytecie, uzdrawiał chorych, wypędzał demony, czynił uczniami.
That's what I'm doing.
To właśnie robię.
And that's what I did all the way from back, you know, way back in the nineteen eighties, all the way up into the present.
I to jest to, co ja robię, cofając się do lat osiemdziesiątych. Aż do teraz. Uzdrawiałem chorych jeszcze w latach osiemdziesiątych, jeden po drugim.
I was healing the sick way back in the early nineteen eighties, one after another, uh, through school. And then I became a pastor in the late nineteen eighties, mid, mid nineteen eighties, I guess.
Potem zostałem pastorem pod koniec lat osiemdziesiątych, w połowie lat osiemdziesiątych raczej.
And I started doing the same thing. And I worked a secular job, and I just began to just, you know, on the secular job, I would just share about Jesus and love God.
Robiłem te same rzeczy i miałem świecką pracę. Zacząłem, wiecie, w pracy świeckiej opowiadać o Jezusie i o Bożej miłości.
And one after another, they began to mock me at first, but then all of a sudden their hearts began to turn, you know.
Na początku mnie przedrzeźniali, ale potem nagle ich serca zaczęły się przemieniać.
Why? Because I refused to let that fear of men penetrate my heart.
Dlaczego? Bo ja nie pozwoliłem, by ten strach przed człowiekiem spenetrował moje serce.
So many people, it's like their hearts are wide open to the world.
Tak wiele osób, mam wrażenie, ma serca szeroko otwarte na świat i boją się kogoś obrazić.
You know, I'm afraid to offend, and everybody today is afraid to offend.
Wszyscy dzisiaj boją się kogoś obrazić.
We live in such a politically correct, uh, you know, um, nation and world today.
Żyjemy w tak politycznie poprawnym narodzie i świecie dzisiaj, że wszyscy boją się kogoś obrazić.
Everyone's afraid to offend, and, and this is and that.
A kogo to obchodzi?
Who cares?
Prawda to prawda, niezależnie czy się obraża, czy nie.
Truth is truth, whether it offends you or not. <laughs> Right is right, wrong is wrong, heaven is real, hell is real, and Jesus is the only way.
Dobre to dobre, złe to złe, niebo jest prawdziwe, piekło jest prawdziwe, a Jezus jest jedyną drogą i żadna inna droga niż ta nie przyniesie radości do twojego życia.
You know, and no other way to mince it other than that will bring true joy in your life. And instead of spending your whole life worried about what's going on in someone else's skull, who cares?
Zamiast spędzać całe życie zastanawiając się, co się dzieje w czaszce kogoś innego, kogo to obchodzi? Zostań uwolniony od tego.
You know, get delivered of that. Get delivered of other people's thoughts.
Uwolnij się od myśli innych ludzi.
What will she think if I say this?
Co ona pomyśli, kiedy ja powiem to, a co on zrobi?
And what will he do? And get over that and begin to walk in boldness today.
Zostaw to i zacznij dzisiaj chodzić w odwadze. Zacznij chodzić bez strachu.
Begin to walk fear-free.
Przestań już chodzić w strachu przed człowiekiem i zacznij ufać Bogu, że twoje serce penetruje najtwardsze z twardych serc niewierzących.
Begin to walk in no longer in the fear of man. And begin to just trust in the Lord that your words are penetrating the heart of the hardest hearts of unbelievers.
Amen?
Amen? And so I just challenge you in that today.
Więc rzucam Ci dzisiaj wyzwanie, przestań cały czas myśleć o tym, co dzieje się w głowie kogoś innego.
Stop thinking constantly about what's going on in someone else's head, and move in the opposite spirit of fear, move in the opposite spirit and begin to move in faith, and you'll break that spirit of fear, you'll break its control, you'll be free, they'll be free, everyone will be blessed, and everyone will be happy, and you'll be in the joy of the Lord because you'll be obedient.
I poruszaj się w duchu przeciwnym do strachu. Poruszaj się w duchu przeciwnym, zacznij poruszać się w wierze, a złamiesz ducha strachu i złamiesz jego kontrolę. Ty będziesz wolny, oni będą wolni, wszyscy będą błogosławieni i wszyscy będą szczęśliwi. A ty będziesz radował się w Panu, bo będziesz posłuszny.
Amen? So I pray this blesses you today.
Więc modlę się, aby to was dzisiaj pobłogosławiło.
Be free of the fear of man.
Bądźcie wolni od strachu przed człowiekiem, dlatego rzucam wam wyzwanie.
And, uh, so I challenge you, check out our website below, share the fire dot org, and, uh, subscribe to our channel.
Sprawdźcie naszą stronę poniżej share the fire kropka org.
We love you guys. We appreciate you.
Zasubskrybujcie nasz kanał, kochamy was, doceniamy was.
Huge favor. Share with me below what this meant to you today.
Prosimy o ogromną przysługę. Podziel się poniżej, co to dla ciebie dzisiaj znaczyło.
I would love to hear your input on this today, right below me.
Bardzo chciałbym usłyszeć twoją opinię na ten temat, tutaj poniżej.
Just write below something in the comments, what God spoke to you out of this teaching.
Po prostu napisz w komentarzu, co Bóg mówił do ciebie przez to nauczanie.
Love you guys. Bless you.
Kocham was, błogosławię was.